Często pacjentki czy pacjenci, którzy przychodzą z problemem poszerzonych naczynek na nogach, mówią, że chcieliby ten zabieg wykonać już dość szybko, natomiast najczęściej podczas badania okazuje się, że pacjent musi wcześniej mieć wykonane badanie USG Doppler przez naszego doktora Minkiewicza celem diagnostyki tak naprawdę, czy ten problem nie leży głębiej, bo może się okazać, że te pojedyncze naczynka, które widzimy na naszych nogach, są spowodowane żylakami, które trzeba już tutaj chirurgicznie po prostu leczyć. I dopiero wtedy, kiedy mamy zaopatrzone nasze nogi chirurgicznie, wtedy możemy wykonać zabieg zamykania naczynek. Jeśli widzimy, że ten problem dotyczy faktycznie tylko pojedynczych naczynek, które są popękane, jak najbardziej możemy je zamykać laserowo, tą oto głowicą. Natomiast co należy zrobić przed zabiegiem? Nie należy się opalać minimum 4 tygodnie przed zabiegiem, nie należy się też opalać 4 tygodnie po zabiegu. Nie chodzić na saunę kilka dni po wykonaniu zabiegu zamykania naczynek laserem, ale też nie ćwiczyć bardzo intensywnie. A co jeszcze? Pacjenci często pytają, czy powinni wtedy czymś stosować jakieś kremy wzmacniające. Jak najbardziej można stosować na przykład wyciąg z kasztanowca celem wzmocnienia dodatkowego żył. Czy zabieg trzeba powtarzać? Najczęściej tak, a po pierwszym zabiegu widzimy, ile naczynek nam się pozamykało. Z reguły trzeba jeszcze raz lub dwa maksymalnie powtórzyć zabieg, natomiast tak jak na samym początku powiedziałam, zależy to od właściwej kwalifikacji pacjenta do zabiegu.